Witam. Dzisiaj pokażę Państwu bardzo elegancką propozycję zaproszeń komunijnych. Są to bogato zdobione zaproszenia z motywem złotej hostii, przejawia się tutaj motyw delikatnego krzyża, a także złote ornamenty. Przód zaproszenia pokryty jest ozdobnym brokatowym wzorem, jednak brokat jest bardzo delikatny. Sprawia on, że zaproszenia prezentują się elegancko, gustownie i pięknie odbijają światło. Mamy tutaj oczywiście również tytuł Zaproszenie na pierwszą komunię świętą. Zaproszenia otwieramy w ten sposób. W środku znajdują się miejsca na uzupełnienie najważniejszych danych, czyli miejsce uroczystości, data, kościół, w którym odbywa się Komunia Święta, no i najważniejsze, czyli kto i kogo zaprasza. Do zaproszeń dołączamy dopasowaną białą, prostą i elegancką kopertę, która świetnie uzupełnia zaproszenia. Po więcej wzorów zapraszam do naszego sklepu złoty anioł kropka p l.